Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielebni księża, drodzy wierni, nadęty ludzki rozum w porównaniu z tchórzliwością, czyli oportunizmem i konformizmem, potrafi doprowadzić do wielkich tragedii, łącznie, do, łącznie z autodestrukcją człowieka i nawet całych społeczeństw. I żeby tej tendencji, tej pokusie lucyferiańskiej, znanej przecież człowiekowi od zarania, od raju już, ażeby wzbić się w pychę, ażeby być jako Bóg, a zarazem pójść na konformizm i nie zdobywać tych wyżyn boskości przez wysiłek duchowy, ale niejako na skróty, żeby ta pokusa nie zniszczyła człowieka, potrzeba świętych. Potrzeba świętych, którzy są w stanie przeciwstawić się tej tendencji. I takim świętym jest patron dzisiejszy, święty Pius Dziesiąty, który jest dla nas, dla Bractwa Kapłańskiego, założonego przez czcigodnego arcybiskupa Marcela Lefebvre, patronem, szczególnym patronem, do którego wznosimy dzisiaj nasze modlitwy o to, ażeby był dla nas wodzem, przewodnikiem, obrońcą, ale zarazem też chcemy się wpatrywać w jego cnoty, ażeby go naśladować, bo przecież po to Kościół ogłasza niektórych ze swoich członków jako świętych, ażebyśmy błagali o ich wstawiennictwo, a zarazem ażebyśmy ich naśladowali. Kiedy myślimy o świętym Piusie Dziesiątym, drodzy wierni, to musimy tu zobaczyć, że to jest święty, który na pozór nie ma żadnych takich spektakularnych jakby zjawisk wokół siebie. Nie ma stygmatów, nie ma jakiegoś takiego specjalnego daru proroctwa, nie ma jakichś nadzwyczajnych cudów wokół niego. A więc czymże przyciąga ten człowiek, ten wielki papież, który na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku kierował Łodzią Piotrową?
Drodzy wierni, to jest człowiek, który, tak jak i święty Piotr, mówił Chrystusowi, że go miłuje. I to było, to był wielki jego atut, który powodował, że całe jego życie szło za tym wyznaniem. Całe jego życie wyglądało właśnie w taki sposób. To był człowiek bardzo silnej woli. Ta silna wola powodowała, że ta miłość była rzeczywiście prawdziwa i owocna, że to, co on deklarował usty swoimi, to również czynił przez swoje postępowanie. I dlatego też, drodzy wierni, w tych sytuacjach, w których się on znajdował, jako ubogi uczeń, jako kleryk, jako wikary, jako proboszcz, jako kanonik, jako kanclerz kurii, czy biskup, czy też później kardynał i patriarcha Wenecji, czy ostatecznie jako papież, to we wszystkich tych sytuacjach ten człowiek żył życiem chrześcijańskim w pełni, ażeby w każdej chwili móc zadeklarować Chrystusowi, że Go miłuje. I dlatego też ta miłość, która pałała w jego sercu, która jakby przemieniała jego życie, powodowała, że również udzielała się tym, którzy się do niego przybliżali. I dlatego też, kiedy Chrystus powołał go, ażeby na najwyższym kościelnym urzędzie, jako najwyższy pasterz rządzić Kościołem, dał mu możliwość, ażeby tą miłością do Chrystusa zapalić jak najwięcej serc. Otóż, drodzy wierni, święty Pius Dziesiąty robił to z całego serca, z całych swoich sił. Całą swoją tą silną wolę zaangażował do tego, ażeby jak najwięcej serc zapalić miłością do Chrystusa. A cóż dla świętego Piusa Dziesiątego oznaczała miłość do Chrystusa? On doskonale wiedział, co Chrystus o sobie powiedział: jam jest prawdą. I miłość do Chrystusa dla świętego Piusa Dziesiątego była niczym innym jak miłością do prawdy. Do tej odwiecznej prawdy, która się objawiła i która ten skarb Bożego objawienia przekazała Kościołowi. I z tego też powodu ten wielki papież dążył do tego, ażeby lud poznał Chrystusa, ażeby poznał prawdę, żeby to nie był jakiś czysty sentymentalizm, przywiązanie do tego czy innego obrazka, takie kwestia tylko czysto uczuciowa, tylko żeby to była, było miłowanie prawdy, którą się poznało, stąd też dał Kościołowi katechizm. Natomiast Również wiedział, że bez Chrystusa nic uczynić nie można, dlatego też chciał, ażeby już najmałe dzieci, które mają rozeznanie i potrafią odróżnić zwykły chleb od ciała Chrystusowego, ażeby komunikowały. I pragnął, żeby katolicy przystępowali do Komunii Świętej często, a nawet codziennie, po to, ażeby również przez te łączenie się sakramentalne z Chrystusem tą miłość w sobie pomnażać. Po co to? Po to, żeby zmieniać życie, żeby pociągać ludzi na wyższe, wyższy stopień bytowania, ciągnąć ich z tego życia czysto ziemskiego, zmysłowego, do tego życia, które jest życiem anielskim, Bożym, które udziela się dla nas przez Chrystusa i w Chrystusie. I drodzy wierni, dlatego też ten człowiek, tak bardzo rozmiłowany w Chrystusie, był również stanowczy, kiedy widział fałsz. I ten fałsz, który zagrażał Kościołowi i który przecież zagraża do dnia dzisiejszego i teraz z całą siłą, to był modernizm. Hasłem świętego Piusa Dziesiątego było instaurare omnia in Christo, wszystko odnowić w Chrystusie. Natomiast można powiedzieć, że hasłem, oczywiście niepisanym, modernizmu jest instaurare omnia in spiritu mundano, odnowić wszystko w duchu światowym. I tendencja, którą miał papież i którą mieli moderniści, była totalnie sprzeczna. Jedna była Chrystusowa, a druga diaboliczna. I otóż ta diaboliczna tendencja na tym polegała, że ta pycha rozumu plus konformizm wobec świata prowadził do tego, że niszczono najcenniejszy skarb, jakim jest wiara. Moderniści oczywiście używali tych samych pojęć, których używał Kościół katolicki, ale dla nich te pojęcia już znaczyły zupełnie co innego. Jak najbardziej mówili o tym, że wierzą. Ale czymże była dla nich wiara? Wiara dla nich była pewnym uczuciem religijnym, które człowiek ma. I w zależności od okoliczności kulturowych, geograficznych, jeden ma takie uczucia religijne, inny ma takie. I to dla modernisty w sumie jest nieistotne, kto ma jakie uczucia religijne, ale coś tam w swoim wnętrzu przeżywa religijnego i to jest dla nich wiara. Dla katolika wiara to jest przyjęcie rozumem tego, co Bóg o sobie objawił obiektywnie, nie moje subiektywne odczucie.
Ci moderniści mówili o, mieli pojęcie Boga, ale to pojęcie Boga było abstraktem. To, to był Bóg bardzo subiektywny. Każdy widział w nim jakąś tam swoją ideę, którą gdzieś tam jego umysł projektował. Ale w żadnym wypadku nie był to Bóg, który w przeciągu dziejów, w tej ekonomii objawienia przybliżał prawdę o sobie, aż w pełni przemówił do nas przez Syna, objawiając swoje trynitarne życie. Dla modernisty Bóg jest ideą abstrakt, abstrakcyjną, jest czymś, co ja sobie przeżywam i dlatego też nie ma pewnego pojęcia obiektywnego o Bogu i stąd, drodzy wierni, dla modernisty nie ma problemu również zgromadzić różnych wyznawców, różnych religii, różnych bóstw i odprawiać wspólne modły, bo przecież każdy z nich ma swoje odczucia religijne. Modernista będzie mówił o zmartwychwstaniu, ale dla niego zmartwychwstanie jest pewnego rodzaju wspólną halucynacją apostołów, którzy byli przebici śmiercią Chrystusową, a nie faktem obiektywnym, że dusza i ciało Chrystusowe na nowo się połączyły i to ciało opuściło grób. Tak wierzą katolicy, ale dla modernisty będzie to nie do przyjęcia, bo przecież nauka nie, nie, nie zna takiego zjawiska, żeby ktoś, kto był umarły, na nowo powrócił do życia, dlatego też zmartwychwstanie wkładają między mity. I z tego też tytułu możemy tutaj mnożyć wiele przykładów pokazujących, jak bardzo modernizm niszczy wiarę, jak bardzo ją wykoślawia w imię często właśnie nauki. A żeby być naukowym, a żeby nie być śmiesznym dla tych mądrych tego świata, idzie na ten oportunizm, ażeby nadać inne znaczenie tym prawdom, które Kościół przechowywał i wyznawał. Stąd wszystko jest subiektywne, wszystko jest relatywne i nie ma tutaj niczego obiektywnego, łącznie z moralnością, co zresztą widzimy w ostatnich czasach. Tendencja, którą, która była zwalczana z taką stanowczością w czasach pontyfikatu świętego Piusa Dziesiątego, odrodziła się niestety i z całą siłą uderzyła. I widzimy, że działanie papieża, którego dzisiaj czcimy, spowodowało to, że świat go nienawidził. Świat cieszył się, że święty Pius Dziesiąty umarł. Cieszyli się wszyscy ci modernistyczni teologowie, którzy zeszli do podziemia, że oto ich wróg zszedł z tego świata. Można powiedzieć powszechne świętowanie, że pozbyliśmy się ciężaru. Natomiast, drodzy wierni, wynik, dlaczego świat go nienawidział? Nienawidział dlatego, że ten człowiek w imię miłości do prawdy potrafił się przeciwstawić światu.
Potrafił z całą stanowczością walczyć o tą prawdę. I tego niestety brakuje posoborowym hierarchom. Widzimy, że w imię naukowości, w imię postępu, w imię tych idei modernistycznych wszystko staje się relatywne. Religia, która jeszcze zachowuje pewne pozory, mówi się o pewnych, o pewnych, mówi się pewnymi terminami, które są dla katolika bliskie, okazuje się, że jeżeli się przyjrzymy dogłębniej temu, co się kryje za tymi terminami, to się okaże, że to jest inna wiara. Moje zetknięcie się z takim wojującym modernizmem gdzieś tam w roku dwa tysiące szóstym, siódmym w Hiszpanii bardzo mi uświadomił wtedy, że my nie wierzymy w to samo. Się okazuje, że niby jesteśmy katolikami, niby jesteśmy wszyscy w tej samej wspólnocie Kościoła, a tu się okazuje, że nie. My nie mamy wspólnej wiary, ponieważ za tymi terminami kryje się zupełnie inna rzeczywistość. Jest to religia, w której nie ma miejsca dla Boga, którego mamy czcić, któremu mamy wierzyć. Jest to religia człowieka, który sam projektuje sobie swojego Boga, który sam tworzy swoje zasady moralne, który sam tworzy swoje przykazania i według nich postępuje. I im dalej spoglądamy na ten nieszczęsny modernizm, widzimy, jak on bardzo prowadzi do tej autodestrukcji tych, którzy za tym podążają. Każdego dnia widzimy, jak padają kolejne bastiony. Każdego dnia widzimy, jak zmieniana jest doktryna. Nie mówiąc już o dogmatycznej, ale też i ta, która może najbardziej w naszych, naszych czasach szokuje, to jest doktryna moralna. Wszystko stało się relatywne. Wszystko można wytłumaczyć, wszystko można usprawiedliwić. Drodzy wierni, cóż to jest? To jest zdrada prawdy, tej prawdy obiektywnej, prawdy, którą jest sam Chrystus. I mimo że się mówi, że to w imię miłości i miłosierdzia Chrystusowego, to tak naprawdę jest to odrzucenie. To jest coś, co możemy porównać do tego konformizmu, którym się niestety wykazał Szymon Piotr na dziedzińcu arcykapłana, który powiedział: nie znam. W imię, w obliczu zagrożenia swojego życia powiedział: nie znam tego człowieka, nie znam Chrystusa. I to się niestety dzieje w tych ustach modernistycznych hierarchów, którzy mówią obiektywnie: nie znam Chrystusa. Albo za Piłatem powtarzają: cóż to jest prawda. Stąd też, drodzy wierni, ten wielki patron jest dla nas ważnym przykładem, ponieważ my musimy go rzeczywiście naśladować w tych trudnych czasach.
Musimy toczyć tą samą walkę, którą On toczył. O to, ażeby ludzie pokochali Chrystusa, który jest prawdą, i ażeby wedle tej prawdy zaczęli formować swoje życie, tak jak to czynił święty Pius Dziesiąty, żeby wzmacniali swoją wolę, aby móc iść za Chrystusem. Stąd też, drodzy wierni, nie wulgaryzmami, nie przekleństwami, nie wyzwiskami, jak to niektórzy prominentni, rzekomo walczący o tradycję próbują rzeczywiście tutaj zrobić wokół siebie szum. Tylko po pierwsze, przez rzetelne poznawanie prawdy swojej, tej prawdy, która jest nam dana w katechizmie, przez rzetelne studium, dalej przez miłość wobec Pana naszego Jezusa Chrystusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie i trzecie, poprzez stanowcze przeciwstawianie się duchowi tego świata, które przede wszystkim będzie się wyrażało w pewnego rodzaju oddaleniu od tych różnych tub propagandy, która dociera do nas przede wszystkim przez nasze media społecznościowe, przez wszystkie te nasze ekrany, które ten, tego ducha światowego, ducha liberalizmu, ducha walki z prawdą objawioną yy, przynoszą do naszych domostw, do, do, dostarczają do naszych uszu, do naszych oczu. Drodzy wierni, błagajmy dzisiaj szczególnie świętego Piusa Dziesiątego, ażeby w tym wielkim zamęcie coraz więcej ludzi razem za świętym Piotrem, razem za świętym Piusem Dziesiątym i wieloma innymi wyznawcami, męczennikami, którzy umiłowali Chrystusa ponad wszystko, wołali: Ty wiesz, że Cię miłuję. Ty wiesz, że Cię miłuję. Wołali nie tylko swoimi ustami, ale również i swoim życiem, tak ażeby chwała Boża mimo tego całego ucisku się rozszerzała, ażeby ten triumf niepokalanego serca, którego tak bardzo oczekujemy, za którym tak bardzo tęsknimy, jak najszybciej nastąpił. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.